Jest pewien odsetek przemocy powodowany przez to, że kobiety są puszczone na żywioł i na przykład wiążą się z bad boyami, bo oni są ekscytujący. Ale to, że koleś będzie takim właśnie, jest takim bad boyem, jest takim ochlapusem i na przykład ojciec mówi, że ty się z nim nie zadawaj, a córka wierzy w miłość i tak dalej, to widać z daleka. I wcześniej, dopóki ojcowie to pilnowali, to oni na przykład nie wpuszczali do swojego plemienia takich ujków, bo wiedzieli, że później na nim nie będą mogli, nie będą mogli na nim polegać.
No to jest bardzo,
Kolejna sprawa,
to jest bardzo duży wpływ popkultury i piśmiennictwa.
nie, jest też duży wpływ biologii na to, że kobiety latają po karuzeli kutangi tak długo, aż się zaczynają orientować, że pojawia się faza epifanii, że za chwilę jej atrakcyjność się załamie i trzeba złapać sobie beciaka na męża. To jest ten jeden moment w życiu kobiety, kiedy ten beciak wydaje się być bardziej atrakcyjny. Wiążą się z nim, mają dziecko, mija cztery lata, dzieciak idzie, może iść do żłobka, a ona się orientuje, że ma nudnego kolesia. Jest nieekscytujący, ona nic do niego nie czuje.